Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszam na TeleTydzień. Znamy już wyniki egzaminów uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych oraz wyniki matur. Gmina Police dobrze wypadła na tle całego kraju. Uczniowie klas szóstych otrzymali już z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej wyniki sprawdzianu, który pisali 1 kwietnia. Sprawdzian miał określić, w jakim stopniu uczeń opanował wiedzę, czytanie, liczenie czy rozumowanie. Przystąpiło do niego 350 tysięcy szóstoklasistów w całym kraju. Dobre wyniki uzyskali również uczniowie szkół podstawowych nr 3 i 8 w Policach. Wynik sprawdzianu nie ma znaczenia, jeśli szóstoklasista chce kontynuować naukę w gimnazjum rejonowym. Jeśli wybierze gimnazjum spoza rejonu, szkołę społeczną albo prywatną, wtedy jego wynik może zadecydować, czy zostanie przyjęty. W szkołach gimnazjalnych uczniowie pisali 6 egzaminów. Najwyższe wyniki uzyskali uczniowie gimnazjum nr 1, którzy znaleźli się powyżej średniej krajowej. Dobre wyniki uzyskali też uczniowie gimnazjum nr 2.
W przypadku tej szkoły myślę, satysfakcją jest to, że na wyjściu my taki mamy wskaźnik, a więc jakim wynikiem przechodzą uczniowie na początku roku szkolnego w pierwszej klasie, no to ten wynik uzyskany przez nich był najbardziej wartościowy.
Wyniki są wysokie szczególnie w szkołach podstawowych. To przede wszystkim sukces uczniów, którzy pracowali przez cały rok. Jednak nie byłyby tak wysokie bez wkładu rodziców i nauczycieli. W pewnym stopniu przyczyniły się też działania gminy w oświacie, np. stypendia, konkursy czy zakup pomocy szkolnych.
W Sierpcu byłem.
Znane są także wyniki egzaminów maturalnych w gminie Police. W zespole szkół zdawalność w liceum ogólnokształcącym wyniosła 66%, a w technikum zawodowym 47%. W polickiej szkole do matury mogło przystąpić 145 uczniów. Przystąpiło jednak 10 mniej. Najgorzej absolwenci zespołu szkół poradzili sobie z egzaminem z matematyki. Średni wynik procentowy wyniósł w liceum 40%, a w technikum 31%. Z matematyki nie zdało 45 absolwentów Białej.
Odsetek zdawalności z matematyki to 70% w liceum ogólnokształcącym, natomiast w technikum 47%. Jednak chcieliśmy, żeby te wyniki były lepsze, ale nie odbiegamy znacząco, jeżeli chodzi o wyniki w okręgu bądź w województwie zachodniopomorskim.
W pozostałych przedmiotach obowiązkowych absolwenci zespołu szkół poradzili sobie lepiej. Zdawalność była w granicach od 90 do 100%.
Mamy mniejszą różnicę niż w tamtym roku, jeżeli chodzi o wyniki naszej szkoły, a wyniki okręgu i województwa zachodniopomorskiego. Czyli nie można powiedzieć, że nasza szkoła szczególnie źle wypadła na tle województwa bądź okręgu.
W tamtym roku różnica ta wynosiła 11%, w tym roku zanotowano 6% spadek. Z przedmiotów dodatkowych najchętniej wybierano geografię i biologię na poziomie podstawowym oraz język angielski na poziomie rozszerzonym. Z przedmiotów przyrodniczych średni wynik procentowy wyniósł 39 i 40%, natomiast z języka obcego 60%. 29 uczniów może w sierpniu przystąpić do egzaminu poprawkowego. Ci, którzy nie zaliczyli aż dwóch przedmiotów, taką okazję będą mieli dopiero za rok.